Crash Bandicoot to bardzo popularna franczyza, która już od wielu lat podbija serca graczy swoim poziomem trudności i tym, że jest po prostu Crashem Bandicootem, oryginalną, wymagającą, a przede wszystkim angażującą platformówką. Po raz pierwszy można było w niego zagrać w 1996 roku na PlayStation 1. To tak dawno, że pewnie większości z was nie było jeszcze na świecie. Wszystkich prowadzących Lootboxa również nie było. Jedynka okazała się takim sukcesem, że w następnym roku zadebiutował sequel, a rok później kolejny, tworząc trylogię przygód Jamraja. Nie da się ukryć, że marka przeszła już do historii, stając się jednocześnie klasykiem gatunku dla całej branży i wyznacznikiem jakości. W następnych latach wychodziły kolejne gry, a twórcy próbowali umieszczać szalonego Jamraja w przeróżnych gatunkach. Jedne się udawały, drugie trochę mniej, ale jedno jest pewne, nic nie pobiło klasycznej trylogii. Żeby nowe pokolenie graczy mogło zaznajomić się ze starymi grami, Sony zdecydowało się stworzyć remake i to taki pełną parą. Tak to w 2017 roku na sklepowe półki trafiła odświeżona trylogia pod nazwą Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Remake tak przypadł do gustu graczom, że twórcy zdecydowali stworzyć pełnoprawną kontynuację. Tak też powstała czwórka, czyli Najwyższy Czas. Dokładnie cały mój wstęp zmierzał do tego, żeby powiedzieć wam, że wczoraj zadebiutowała nowa część przygód Jamraja. Z jakimi ocenami się spotkała? Wychodzi na to, że z bardzo dobrymi. Średnia na Metacriticu wynosi 86 punktów na 100, a to jest bardzo dobry wynik. Bardzo. Poszczególne serwisy wystawiły oceny takie jak widzicie obecnie na ekranie: IGN 80, Game Informer 85, True Gaming 85, wszystko właśnie na 100. Nie da się ukryć, gra w oczach branżowych krytyków może nie jest hitem a la Red Dead Redemption 2, ale na pewno jest solidnym produktem. Tak jak zwykle, poziom trudności jest wysoki, klimat kreskówkowy, a etapy zaprojektowane w bardzo przemyślany sposób. Jeżeli jesteście fanami, kupujcie bez wahania, bo się nie zawiedziecie. Witam wszystkich na Lootboxie, mam nadzieję, że wiecie o codziennych odcinkach, które pojawiają się o 16:00. 150 łapek zostawicie, bo w innym wypadku wasz preorder PS5 zostanie anulowany, a jak nie macie preordera, to powiedzmy, że nie wiem, nie będzie dla ciebie PS5. Do końca roku chcielibyśmy wbić 20 tysięcy subskrypcji, więc subnij, a w najgorszym wypadku zawsze przecież możesz odsubskrybować. Dzisiaj pogadamy sobie po raz kolejny o PlayStation 5, Assassinie Valhalla. Kurde, o Valhalla to jest bardzo ciekawe, bardzo, więc pamiętaj, żeby oglądać, nie kłamię. Dobra, zaczynaj. Assassin's Creed Valhalla już za rogiem, bo za niespełna półtora miesiąca będziemy mogli w niego zagrać. Ostatnio wrzuciłem post na społeczność, gdzie i kiedy chcielibyście zobaczyć kolejnego Assassina. Pojawiło się tam mnóstwo komentarzy, co świadczy o tym, że zainteresowanie nową produkcją Ubisoftu jest bardzo duże. No przynajmniej wśród naszych widzów. Jednak co do nordyckiej odsłony pojawiły się pewne zarzuty od graczy w stronę twórców. Recykling w grach to nic dobrego, bo przecież płacimy za nową produkcję po to, żeby doświadczyć czegoś unikatowego. Ubisoft jednak czasami idzie w inną stronę, przez kilka lat działając na tym samym schemacie. Na krótką metę nie jest to złe, według mnie nowe trzy Assassiny w bardzo dobry sposób rozbudowywują pierwotne założenia. Z roku na rok schemat był rozwijany, a jego finalną wersję i miejmy nadzieję tę najlepszą, zobaczymy już za kilkadziesiąt dni. Jednak dzisiejszy problem nie tkwi w mechanikach, ale w wyglądzie jednej z postaci. Ostatnio do sieci trafił nowy trailer, według mnie bardzo fajny i mocno hypujący. Tam mogliśmy bliżej przyjrzeć się istotnej dla fabuły postaci Randvi. Gracze zaczęli zarzucać twórcom lenistwo, ponieważ owa bohaterka w bardzo dużym stopniu przypomina protagonistkę poprzedniej części, Kassandrę. Fanom szczególnie nie przypadły do gustu włosy, które są nawet w taki sam sposób ułożone.
Może to gra świateł, ale nawet cera jest ciemniejsza niż u reszty wikingów, co jeszcze bardziej wpływa na podobieństwo między dwoma bohaterkami. Nie da się ukryć, podobieństwo jest, ale pytanie teraz, czy celowe? Czy Randvi jest w jakimś stopniu spokrewniona z Kassandrą? Albo może to jest Kassandra? To akurat temat na inny odcinek, bo takowe dyskusje w sieci trwają i mają się w najlepsze. Jak chcielibyście taki film, to napiszcie w komentarzu chcę, a przygotuję. Obiecuję na paluszek, słowo harcerza. Wracając do tematu, może to być po prostu chęć zaoszczędzenia kilku dolarów na przerobieniu starego modelu na lekko inny, ale nie wydaje mi się. Dziwnym byłoby robić coś takiego, gdy twoja gra ma tak ogromny budżet. Istnieje też prawdopodobieństwo, że osoba tworząca wygląd Randvi przez przypadek stworzyła go tak podobnym do Kassandry. Może to być po prostu błąd, zbieg okoliczności, ale nie musi. Niektórzy określają Randvi zwrotem kopiuj wklej Kassandra, ale akurat ja tak daleko bym nie szedł w tej tezie. Przypominam o komentarzu chcę, jak też odcinek poświęcony teorii o Kassandrze i Randvi. Następny news. Preordery PlayStation 5 to dziwna sprawa, nagłe ich rozpoczęcie wszczęło chaos w sklepach. Ewidentnie Sony zrobiło to spontanicznie i nie było na taką sytuację dobrze przygotowane. To po prostu widać, mnóstwo sklepów zaczyna odwoływać swoje przedsprzedaże, bo dobrze wie, że z nimi się nie wyrobi. Nie wiadomo, czy wszyscy, co zdążyli zamówić PS5, otrzymają swój egzemplarz na czas. Jak wiemy, z PSX Extreme część sklepów, w tym Media Expert, najnormalniej w świecie anuluje preordery PlayStation 5. Ale do tego jeszcze wrócimy. x-kom za to nie anuluje, ale przesuwa datę dostarczenia. Taki jest skutek przyjmowania zamówień, których nie jest się w stanie zrealizować. Mimo to nie jest to raczej wina stricte sklepów, ale po prostu komunikacji między nimi a Sony. Polskie sklepy to nic, najgorzej ma się obecnie Amazon, który swego czasu jawnie ostrzegł o problemie z dostarczeniem na czas, a wiadomo, że Amazon jest sklepem ogólnoświatowym. Od tamtego czasu wszystkie, nawet te największe markety postanowiły poinformować klientów o problemie. Na przykład taki Shop2 z Wielkiej Brytanii powysyłał maile do osób, które zdążyły kupić. Zaznaczyli oni jednak, że jeśli Sony dostarczy więcej egzemplarzy, to na pewno je powysyła na czas. GameStop informuje zaś, że ci, którzy nie otrzymają konsoli na czas, czekać będą musieli aż do 2021 roku. Bolesne, co? Dlatego nie ma po co preorderować, zwłaszcza tak chodliwego towaru. Opóźnienia są pokaźne, tego ukryć się nie da. Wróćmy jednak do Media Expert, który anuluje preordery i zwraca pieniądze kupującym. Plotka pochodzi z forum, gdzie jeden z użytkowników umieścił zdjęcie, które właśnie widzicie na ekranie. Rzeczywiście, może to być anulowanie ze strony sklepu, ale z drugiej strony wygląda, jakby zainteresowany sam odwołał się od zamówienia. Gdyby sklep postanowił anulować preorder, na pewno gdzieś pojawiłby się powód i przeprosiliby za problem. Tak to działa w wielkich sklepach i w ogóle tak to działa. Dziwne, taka sucha wiadomość, ani me, ani B, zamówienie anulowane i elo, podejrzane, poza tym sklepom nie opłaca się anulować zamówień, bardziej je obsuwać, tak jak jest to w przypadku innych europejskich gigantów. Także to tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że wam się spodobało i przypominam o komentarzu chcę, jak chcesz film o teorii z Valhalli, 150 łapek też musi być jechany na łeb, bo nie ma co być takim oszczędnym, hashtag 20 tysięcy do końca roku, fajnie by było, także subuj i pamiętaj, że odcinki pojawiają się codziennie o 16:00.